Każdy chłopak ma marzenia, każdy chce grać jak najwyżej, na najwyższym poziomie i w turnieju docelowym, który jest finał Pucharu Prezesa w Warszawie, gdzie spotka się 16 najlepszych zespołów ze wszystkich turniejów wojewódzkich. To jest wydarzenie. Poza tym wydaje mi się, że tutaj też nieprzypadkowo wybraliśmy Suwałki, bo hala robi wrażenie, cała oprawa tego turnieju, ale też poziom, bo tak jak każdy patrzy gdzieś tam na trybunach, siedzimy, rozmawiamy, przed turniejem nie było faworyta. Te zespoły naprawdę wyłoniły się z eliminacji, prezentują bardzo wyrównany, ale też wysoki poziom, co trzeba podkreślić. To jest też budujące, że patrząc z góry na trenerów, gdzie sam też wywodzę się ze środowiska trenerskiego, przez wiele lat pracowałem jako trener, widzę, że te dzieci są nauczone pewnych zachowań, ale to, co pan powiedział, te dzieci też wychowawczo dostały bardzo dobrą lekcję od swoich trenerów. Tu nikt nie narzeka, tu nikt nie płacze, tu nikt nie grymasi, nikt nie krzyczy, nikt nie ma do nikogo pretensji. Trenerzy bardzo dobrze kierują tym wszystkim z ławek rezerwowych. Trenerów też nie słychać.
Stworzeniu dobrego widowiska. Zapraszamy.
W tej chwili mamy takie warunki, że nie wstyd jest ściągnąć tu nawet pierwszą reprezentację w futsalu i rozegrać albo mecz, albo jakiś prestiżowy turniej, bo mamy czym się chwalić. Wykorzystajmy to, będziemy lobbowali, żeby tego typu imprezy odbywały się też tutaj w Suwałkach. Nie ukrywam, ja jestem pierwszy raz tutaj w Suwałkach, jestem pod wielkim wrażeniem. W Białymstoku możemy tylko i wyłącznie pozazdrościć takiej hali, bo takich warunków nie mamy. Tu trzeba przyklasnąć.
No i Jagiellonia, Jagiellonia rusza z kontrą, dwóch na dwóch. Jagiellonia, Jagiellonia! Świetny bramkarz Suwalczan. I teraz kontra wykonaniu Wigier, zobaczmy, jak się to zakończy, Wigier! Wigier!
Turniej prezesa Bońka. No te emocje duże, tak jak przy takich turniejach organizowanych właśnie przez związek, czy to polski, czy to podlaski związek. No duże emocje. Poziom bardzo wyrównany. Drużyna z Grajewa, Ruch Wysokie Mazowieckie, Jagiellonia Białystok, Talent Białystok, Akademia Wigry Suwałki. Tutaj każdy z każdym może wygrać, przegrać. Naprawdę, no ciężko przewidzieć wynik w każdym meczu.
Ciągle Wigier.